Z biegiem lat organizm zaczyna gorzej przyswajać niektóre składniki odżywcze. Jednym z nich jest cynk, kluczowy minerał, który działa po cichu, ale ogarnia mnóstwo ważnych procesów w ciele. U osób starszych jego niedobór może odbić się bezpośrednio na jasności myślenia i na tym, jak szybko wzrok łapie ciemność. Drobne luki w pamięci i trudności z widzeniem po zmroku wcale nie muszą być tylko taką starością, często bardziej chodzi o to, co ląduje na talerzu. Cynk bierze udział w tworzeniu i utrzymaniu połączeń w mózgu odpowiedzialnych za pamięć i koncentrację. Wpływa też na regulację neuroprzekaźników, które sterują nastrojem, skupieniem, a nawet jakością snu. Odpowiedni poziom cynku wspiera pracę hipokampa, części mózgu kluczowej dla zapisywania nowych informacji. Krótko mówiąc, trzymanie cynku w normie to realna troska o kondycję psychiczną w wieku senioralnym. Jeśli chodzi o wzrok, ten minerał odgrywa ważną rolę w regeneracji komórek siatkówki, szczególnie tych, które pracują, gdy światła jest mało. Gdy cynku brakuje, zdolność widzenia w nocy albo przystosowania się do ciemności staje się wolniejsza i bardziej męcząca. To z kolei zwiększa ryzyko potknięć i upadków, może dawać poczucie niepewności za kierownicą i odbierać samodzielność w prostych sprawach, jak przejście po domu po zmroku. Zrozumienie roli cynku to ważny krok, by starzeć się z większą niezależnością, klarownością i spokojem. Zamiast opierać się tylko na lekach albo godzić się na spadek formy jak na coś nie do uniknięcia, warto potraktować jedzenie jak mocne narzędzie. Włączenie naturalnych źródeł cynku do codzienności może zatrzymać problemy, zanim się rozkręcą. A najlepsze jest to, że odpowiednie produkty są łatwo dostępne, proste w użyciu i potrafią działać naprawdę dobrze, pod warunkiem regularności. Wielu seniorów żyje na co dzień z objawami, które wyglądają jak normalna starość, a tak naprawdę mogą wskazywać na coś bardziej konkretnego. Trudność z przypomnieniem sobie, gdzie odłożyli jakieś rzeczy, lekkie zagubienie przy prostych czynnościach i spadek koncentracji to częste sygnały. Większość osób w ogóle nie łączy takich sytuacji z niedoborem cynku, przez co problem potrafi ciągnąć się latami niezauważony. Wpływ jest subtelny, ale narasta i często da się temu zapobiec. Innym typowym znakiem jest pogorszenie widzenia o zmierzchu albo w nocy, które wiele osób zbywa hasłem zmęczone oczy. Słabiej oświetlone miejsca stają się trudniejsze, a światła samochodów, zwłaszcza reflektory, szybciej zaczynają razić i irytować. Ta trudność w przystosowaniu wzroku do ciemności, nazywana obniżoną widzeniem nocnym, może mieć związek z niską dostępnością cynku w siatkówce. Jeśli się tego nie skoryguje, odbija się to na samopoczuciu i samodzielności seniora. Do tego dochodzą wahania nastroju, nieregularny sen i poczucie ciągłego zmęczenia w głowie, to też objawy, które warto traktować serio. Cynk bierze udział w wytwarzaniu serotoniny i melatoniny, hormonów związanych z równowagą emocjonalną i regenerującym snem.
Kiedy go brakuje, mózg gorzej ogarnia przełączanie między stanem czuwania a odpoczynkiem. Dni robią się bardziej ciągnące, a noce mniej naprawiające, co po cichu podcina jakość życia. Dobra wiadomość jest taka, że te sygnały, choć działają po cichu, często da się odwrócić, jeśli złapie się je na czas. Dzięki prostym zmianom w diecie i, jeśli trzeba, wsparciu specjalisty można odbudować poziom cynku. To nie jest tylko naprawa wyniku, to realny powrót jaśniejszego myślenia, pewniejszego widzenia i przyjemności życia z większą niezależnością. Klucz tkwi w tym, żeby zauważyć znaki, zanim zamienią się w stałe ograniczenia. Zanim pójdziemy dalej, wesprzyj kanał i dołącz do naszej społeczności. Zostając członkiem, pomagasz nam utrzymać ten projekt przy życiu, a w zamian dostajesz dostęp do dodatkowych filmów i treści tylko dla członków. Wystarczy kliknąć przycisk obok subskrybuj i wskoczyć do ekipy dbającej o zdrowie. Prosta i często pomijana pestka dyni to jeden z najbogatszych roślinnych produktów w cynk. Już niewielka porcja dziennie daje realne wsparcie dla pamięci i regeneracji komórek odpowiedzialnych za widzenie. A to nie kończy się na samym minerale, pestki dyni dorzucają jeszcze antyoksydanty i zdrowe tłuszcze. W efekcie mózg dłużej trzyma formę, a oczy łatwiej odnajdują się przy słabszym świetle. W mózgu cynk z pestek działa jak stabilizator komunikacji między neuronami. To sprzyja koncentracji, ułatwia przypominanie sobie świeżych informacji i poprawia bystrość w codziennych rozmowach. Regularne jedzenie pestek wspiera przekazywanie sygnałów, zwłaszcza w obszarach związanych z uczeniem się. To takie ciche odżywianie, ale z naprawdę konkretną mocą, żeby głowa była obecna i pracowała na bieżąco. Dla wzroku cynk pomaga odnawiać barwniki siatkówce po kontakcie ze światłem. Ta odnowa jest kluczowa, gdy chcesz lepiej widzieć w ciemniejszych miejscach albo kiedy wychodzisz z jasnego pomieszczenia i nagle robi się półmrok. Z czasem, jeśli ten proces siada, może pojawić się dezorientacja wzrokowa o zmierzchu. Stała obecność cynku to większe poczucie bezpieczeństwa, komfort i wyraźniejszy obraz. Włączenie pestek dyni do rutyny jest banalnie proste i nie rujnuje portfela. Wystarczy posypać nimi sałatkę, zupę albo dorzucić do jogurtu. Można też sięgnąć po wersję w formie pasty, coś jak masło z pestek, jeśli ktoś ma problem z gryzieniem. Najważniejsza jest regularność, bo organizm nie magazynuje cynku w dużych zapasach. To właśnie codzienne powtarzanie sprawia, że korzyści naprawdę się utrwalają. Ostrygi mają więcej cynku w porcji niż jakiekolwiek inne jedzenie i do tego organizm wchłania go z nich wyjątkowo dobrze. Ta wysoka biodostępność sprawia, że są świetnym wyborem dla osób, które chcą szybko podnieść zbyt niski poziom cynku. Przy regularnym spożywaniu ich wpływ na mózg i wzrok może być odczuwalny już po kilku tygodniach. W układzie nerwowym cynk z ostryg wzmacnia plastyczność synaptyczną, czyli zdolność mózgu do uczenia się, dostosowywania i zapamiętywania. Pomaga też regulować neuroprzekaźniki takie jak GABA i glutaminian, które są kluczowe dla koncentracji i równowagi emocjonalnej. U seniorów często przekłada się to na jaśniejsze myślenie i mniejsze poczucie zamieszania w głowie.
W oczach cynk jest niezbędny do przekształcania witaminy A w jej aktywną formę, która ma ogromne znaczenie dla widzenia po zmroku. Działa bezpośrednio na strukturę siatkówki i pomaga chronić komórki światłoczułe przed degeneracją. Dzięki temu zmniejsza dyskomfort przy mocnym świetle i wspiera sprawniejsze widzenie, kiedy robi się ciemniej. Jeśli ktoś dobrze toleruje owoce morza, 2 albo 3 ostrygi tygodniowo potrafią dać zauważalne wsparcie dla mózgu i wzroku. Wersje w puszce lub liofilizowane też mogą być sensowną opcją, gdy świeżego produktu akurat nie ma. Najważniejsza jest regularność, bo cynk nie odkłada się na zapas, trzeba go dostarczać systematycznie. Nerkowiec daje umiarkowaną dawkę cynku, idealną, jeśli ktoś chce codziennego wsparcia bez przesady i bez obciążania organizmu. Ma miękką strukturę i delikatny smak, więc dla wielu seniorów jest po prostu wygodny i przyjemny do jedzenia. Poza cynkiem dostarcza też magnezu i zdrowych tłuszczów, które dodatkowo wspierają pracę mózgu. W układzie nerwowym to połączenie pomaga regulować nastrój i uwagę, a przy okazji trochę uspokaja głowę, gdy myśli kręcą się w kółko. Cynk wspiera produkcję GABA, neuroprzekaźnika, który wycisza i ułatwia koncentrację. Dzięki temu rozmowy bywają bardziej konkretne, a myślenie mniej chaotyczne i męczące. Dla wzroku cynk z nerkowców pomaga utrzymać komórki siatkówki w dobrej kondycji i wspiera lepszy kontrast w słabym świetle. Choć jego ilość jest mniejsza niż w ostrygach, wchłanianie jest całkiem sprawne, zwłaszcza że same orzechy mają tłuszcze, które to ułatwiają. Efekt to łagodniejsze przestawianie się oczu, kiedy zapada zmrok. Wystarczy mała porcja dziennie, bez soli i bez cukru, żeby po kilku tygodniach zacząć zauważać różnicę. Można jeść je same, dorzucać pokruszone do potraw albo traktować jako lekki, prosty podgryzacz. Regularność sprawia, że ten drobny nawyk zamienia się w naprawdę mocny gest dbania o siebie. Ułożenie rutyny żywieniowej z dobrymi źródłami cynku nie wymaga rewolucji, tylko regularności. Kluczem jest rozłożyć właściwe produkty w ciągu dnia, zgodnie z porami posiłków i tym, co komu po prostu pasuje. Kilka drobnych zmian wystarczy, żeby każdy posiłek stał się naturalnym wsparciem dla mózgu i oczu. Zacznij dzień od pestek dyni, możesz dorzucić je do śniadania z owocami, owsianki albo kaszki. Dają szybkie wsparcie dla funkcji poznawczych już od rana. Taka czysta energia dla głowy pomaga trzymać koncentrację przy codziennych, prostych sprawach. Wpłataj ostrygi w jeden lub dwa posiłki w tygodniu, korzystając z ich działania z umiarem i rozsądkiem. To taki skondensowany zastrzyk dla osób, które czują wolniejszą pamięć albo mają większy problem z widzeniem po zmroku. Przy lekkim przygotowaniu mogą być jednocześnie smaczne i naprawdę wspierające. Wieczorem domknij dzień nerkowcami, które wyciszają i podtrzymują układ nerwowy przed odpoczynkiem. Ich działanie jest subtelne, ale stałe i sprzyja zarówno spokojniejszemu snu, jak i łatwiejszej adaptacji wzroku do ciemności. Powtarzanie takiego tygodniowego rytmu buduje odżywcze wsparcie, które organizm zaczyna znać i na które odpowiada coraz lepiej. Prawdziwa zmiana w zdrowiu nie bierze się z szybkich trików, tylko z prostych gestów powtarzanych z intencją.
Łyżka pestek, talerz z ostrygami czy garść nerkowców mogą wyglądać na coś zbyt małego, żeby robiło różnicę. A jednak to właśnie w tej cichej regularności organizm dostaje przestrzeń, żeby się odbudowywać. Gdy na stałe włączasz do jadłospisu produkty bogate w cynk, poprawa przychodzi stopniowo, ale da się ją zauważyć. Więcej skupienia w rozmowach, mniej problemów o zmierzchu i powrót tego przyjemnego poczucia, że znów masz sprawę pod kontrolą. Pamięć nabiera siły, a wzrok staje się bardziej komfortowy, co od razu podnosi jakość codzienności. To nie wymaga perfekcji, tylko obecności. Kiedy jedzenie przestaje być automatem, a staje się świadomym wyborem, zaczyna się prawdziwa zmiana. Każdy posiłek staje się okazją, żeby nakarmić nie tylko ciało, ale też głowę i wzrok. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nie odpuszczaj tej troski. Skorzystaj z filmów, które pojawiają się teraz na ekranie, żeby wejść głębiej w temat i jeszcze mocniej zadbać o zdrowie. Bo dobre starzenie się nie jest dziełem przypadku, to budowa dzień po dniu, wybór po wyborze.